No siemaneczko, jeszcze Wam nagram, słuchajcie, jak wyglądają juki rostraty. To zielone, jak widzicie, obcięte, to jest świeżo obcięte, wczoraj obcinałem. Tak wygląda jedna juka po fryzjerze. Tutaj druga, jak widzicie, to, to właśnie co jest obcięte, to jest mniej więcej średni ro-, roczny e, przyrost, tak? Ten kawałek tutaj to jest to, co urosło w zeszłym roku, a przycinałem w zeszłym e, roku to na wiosnę. Także około tak gdzieś piętnaście centymetrów przyrostu ma taka juka. E, w skali roku. Pokażę Wam jeszcze trzecią. Tej tak drastycznie nie przycinałem, tylko troszkę, bo ona jest mniejsza. Jak widzicie, ten pień ma dużo cieńszy, buduje dopiero. Tam kupiłem taką e, kilkuletnią. A tu jest moja trzyletnia, którą wysiewałem z nasionka. No i drugą zimę była w gruncie i też została przycięta, bo tam na dole te liście się takie zrobiły brzydkie. Także tak, tak wygląda, widzicie, trzyletnia Yucca Rostrata z nasionka. Wyhodowana przeze mnie i po, e, w drugim roku wsadzona w grunt. Ona ma trzeci rok teraz. Także tak wyglądają rostraty. Traszek też stracił trzy listki takie brzydsze. I tutaj kordylinki, jeszcze Red Star. No i te rostraty, one naprawdę robią robotę, wyglądają świetnie. Jedna i druga, zobaczcie. Coś pięknego. I pomocnik. <laughs> No. To na razie, trzymajcie się, cześć.